Cześć! Fiat sto dwadzieścia pięć P M R siedemdziesiąt trzy z Legend F S O od DeAgostini. Pomijając teraz to, że mam prenumeratę, to model oczywiście musiał do mnie trafić. Może nie jestem jakimś przesadnym maniakiem pod tym względem, ale Fiata sto dwadzieścia pięć P ciężko by mi było sobie odmówić, chociaż zawsze istnieją jakieś granice. Tu nie zostały przekroczone, chociaż do ideału, patrząc nawet w sposób względny, trochę brakuje. Model ogólnie prezentuje się naprawdę ładnie, jest przyjemny dla oka, także ze względu na kolor i ładne detale. Jest między innymi zaznaczony emblemat z licencją Fiata. Z tą przyjemnością dla oka może tył nie bardzo współpracuje. Jeśli jednak mamy zbierać te modele w większej ilości, to dany M R powinien być danym M R. Inaczej to nie ma zbytnio sensu. A jak jest tutaj? Uwagi są co do przodu, czyli atrapy. Od DeAgostini dostaliśmy do tej pory, jeśli dobrze teraz kojarzę, trzy Fiaty sto dwadzieścia pięć P M R siedemdziesiąt trzy, a może raczej trzy, które powinny być wyposażone w atrapy takie jak w M R siedemdziesiąt trzy, bo cały kabriolet to trochę inna historia. Tak jak w przypadku kabrioletu, z istniejących najlepsza byłaby tu atrapa z kombi, z kultowych aut P R L u, chociaż i ona nie jest idealna, ma za mało poziomych pasów. Tutaj mamy atrapę starszego typu i w zasadzie nie można by było tego nawet uznać za błąd, tylko że jeśli dostajemy model oznaczony jako konkretny M R, to chciałbym, żeby miał typowe jego cechy, a nie formy przejściowe, czyli coś typowego chyba szczególnie dla P R L u. Tutaj mamy do czynienia właśnie z taką formą przejściową, przejściówka przejściówki. Takie Fiaty rzeczywiście wychodziły z fabryki. Zresztą tutaj mamy klamki kasetowe, a podobno mógł się trafić także Fiat z tego rocznika, który miał skalpele i czarną plastikową atrapę. No właśnie. Na dokładkę mamy tu atrapę czarną, która w tej wersji powinna być srebrna, a nie czarna. Przez to, że jest czarna, czyli udająca plastikową, pojazd staje się trochę nieoryginalny, albo inaczej mówiąc oryginalny nie w tę stronę co trzeba. Wyjścia są trzy. Zmiana atrapy na tą z kap, Pomalowanie tej atrapy na srebrno albo przymknięcie oka. Bez powiększeń nie jest to zbytnio widoczne, a atrapy idealnej i tak nie mamy. No może jest jeszcze czwarte wyjście, czyli zrobić sobie idealną. Górnej części ramki atrapy u mnie daleko do ideału. Nie wiem, czy to tylko kwestia malowania, czy czegoś jeszcze. Jeśli chodzi o okolice atrapy, to wspomnę tu jeszcze o dwóch rzeczach. Pierwsza to reflektory, które zebrały sporo negatywnych głosów, więc może moja opinia będzie tu niepopularna. Powiedziałbym, że to pewien powrót do kap pod tym względem i dla mnie to jakoś tragicznie nie wygląda. Nawet może wygląda to lepiej niż bardziej szczegółowe klosze z kabrioletu, które przecież też idealne nie były. Ale gwoli ścisłości to i kap wyglądał pod tym względem różnie. Najlepiej wypada w nim pod tym względem między innymi wspomniane wcześniej kombi. Druga rzecz to emblemat. W przeciwieństwie do kabrioletu tutaj jego góra jest biała, w kabriolecie była czarna. Może i gubi się przez to napis polski, ale raczej wygląda to lepiej, bo po prostu bardziej zgodnie z oryginałem. Przy oglądaniu tego modelu zacząłem się też ogólnie zastanawiać nad kwestią listew i ramek. Ogólnie są w porządku. W szybie przedniej i tylnej mamy odwzorowaną czarną uszczelkę i srebrny klin. Bardziej skupiłem się tutaj na tych w drzwiach. W przednich nie mamy szybek. Łatwiej przez to zajrzeć do środka, ale nie można wtedy namalować na nich srebrnych ramek. Z tyłu szybki są i mamy na nich namalowane części ramek. Widać przez to różnicę dosyć wyraźnie rzucającą się w oczy. Oczywiście można było model inaczej zaprojektować, ale skoro wygląda to tak, jak wygląda, to można było konsekwentnie nie malować tej srebrnej listwy również z tyłu u góry. Jest jeszcze druga strona medalu, czyli taka, że można pokombinować i wstawić sobie taką listwę z przodu samemu i wtedy będzie najlepiej. Wspomniany niezbyt piękny pas tylny nie zachwyca ogólnym wykonaniem, czyli szparami, proporcjami, rozstawą świateł i tak dalej, co było dosyć szeroko dyskutowane. Dodałbym tu też jeszcze brak dosyć charakterystycznej rzeczy, czyli poziomego przetłoczenia na jego środku.
Skoro da się zajrzeć do środka, to warto jeszcze wspomnieć o długim podłokietniku, który pojawił się w M R siedemdziesiąt trzy, ale znowu jego braku też nie można uznać za błąd, bo krótki też nadal się pojawiał. No i na pewno jeszcze o kierownicy. Nie mamy tutaj ringu, a on zniknął dopiero w M R siedemdziesiąt cztery. Jego dorobienie, jeśli komuś to bardzo przeszkadza, niby też nie jest wielkim problemem. Zobaczmy sobie jeszcze tradycyjnie model od góry i trochę niewidocznych wcześniej szczegółów podwozia. Na początku powiedziałem, że tu pewne granice przekroczone nie zostały i oczywiście to podtrzymuję. Może ktoś bardziej ortodoksyjny ma tu inne zdanie. Mnie się model podoba. Cieszę się, że go mam. Na te wspomniane rzeczy potrafię przymknąć oko. W moim egzemplarzu nie podoba mi się najbardziej ta górna listwa na atrapie, ale to też postaram się przeżyć, a może kiedyś spróbuję jej poprawić. Problemem był także krzywo zamontowany przedni zderzak. Na początku wydawał się w miarę ok, ale później zauważyłem, że jego lewa strona opadła. Można go było po części naprostować, jego lewy bolec w ogóle nie był przymocowany, ale coś tam sprężynowało, haczyło i zderzak wracał do złej pozycji. Na nagraniach zobaczyłem, że to na tyle źle wygląda, że między innymi z tego powodu postanowiłem je powtórzyć. Zderzak przy kolejnej próbie prostowania opuścił swoje miejsce zamieszkania, więc po jego przyklejeniu mogłem się bawić od nowa. I na dzisiaj to tyle. Dzięki za oglądanie, subskrypcje i takie tam. Dzięki za wsparcie kanału. Dla Giganta G T gratulacje za zdobycie srebrnego odznaczenia. Jakby ktoś chciał, to zielone dostępne od ręki. Cześć, do następnego.